Hejka wszystkim, ja mam na imię Lizę i jestem studentką drugiego roku Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej.
A ja nazywam się Roksana Gloc i jestem doktorem nauk społecznych w dyscyplinie nauki o komunikacji społecznej i mediach i pracuję w Instytucie Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej. No i najważniejsze, jestem wykładowcą Lisy. Skąd się tu wzięłaś? Dlaczego w ogóle U J?
E, ogólnie miałam e, trzy takich głównych e, rzeczy, e, które pomogli mi w-, właśnie w podejmowaniu tej decyzji.
Mhm.
E, pierwsze, no to U J, jak wiadomo, jest najlepszą uczelnią, e, w Polsce i ogólnie ten prestiż jest bardzo ważnym takim faktorem, nie, w, mm, w tym wyborze. Drugie to jest to, że, y, była taka duża oferta przedmiotów na U J, nie? Mamy bardzo dużo, e, przedmiotów ogólnych, socjologia, geografia, polski system polityczny, jakieś takie rzeczy, żeby, e, właśnie pomogło to w takim, mm, rozwoju, nie?
Mhm. Mhm.
E, wszechstronnym i to jest bardzo ważne dla właśnie, mm, tej kariery zawodowej dziennikarstwa.
Mhm.
No ale pomimo tego mamy też bardzo dużo takich przedmiotów, e, stricte powiązanych z dziennikarstwem, z komunikacją społeczną, e, montaż telewizyjny, montaż dźwięku, debaty różnorodne, więc, e, oczywiście to było bardzo ważne. Debaty mieliśmy, e, tutaj właśnie z pani profesor. E, no ale to było bardzo ważnym też, e, bardzo ważną rzeczą w moim wyborze. No i trzecią taką rzeczą, em, była oferta, e, organizacji studenckich aktywności, e, przeprowadzonych przez, e, wydział lub na przykład na terenie wydziału.
Mhm.
U J F M, U J T V, telewizja studencka, e, na kampusie. E, jest strasznie duża oferta, e, kół naukowych, gdzie możesz rozwijać się zawodowo, więc to było też bardzo ważne. No i ogólnie jakichś takich studenckich aktywności, nie? E, kin plenerowych, jakieś takie podobne rzeczy, więc no dlatego.
Poruszyłaś tak szalenie dużo wątków.
Była analiza.
No tak, zdecydowanie.
<laughs>
Totalnie przekrojowo wszystko, co z-, przemówiło za tym wyborem.
Tak.
No i w ogóle bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj na wydziale, w naszym studiu telewizyjnym pięknym. I mm, zastanawiam się, no bo to jest drugi największy wydział po Collegium Medicum na Uniwersytecie Jagiellońskim. Mamy ponad pięćdziesiąt kierunków. No i jak w ogóle wybrałaś akurat dziennikarstwo i komunikację społeczną? Czy to są twoje jakieś wewnętrzne takie mm, zainteresowania, czy, czy jakieś inne też faktory za tym przemówiły?
Mhm. E, ogólnie z dzieciństwa bardzo mi się podobała telewizja. Po szkole średniej zdecydowałam, że fajnie by było też, e, nauczyć się i tak trochę zobaczyć, jak ten marketing wygląda, a to też jest jakby taką częścią dziennikarstwa i komunikacji społecznej, więc zdecydowałam, że akurat dziennikarstwo i komunikacji społecznej na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej na U J e, będzie super, e, wyborem, no bo jak znowu powiedziała, bardzo duża oferta, e, tych przedmiotów w sylabusie.
Mhm. Mhm.
No i dlatego właśnie to dziennikarstwo. Byłam zainteresowana w takim creative marketing, w telewizji i tutaj właśnie i na tych przedmiotach e, mogę to poćwiczyć i e, w organizacjach studenckich jak U J T V na przykład.
Mhm.
E, więc no jakoś tak z dzieciństwa poszło, że byłam zainteresowana, lubię gadać, e, więc no super kierunek, super wydział, no.
Słyszymy, słyszymy.
<laughs>
<laughs> Okej. Em, A powiedz mi, no bo to jest taki dość interdyscyplinarny kierunek, dziennikarstwo i komunikacja społeczna.
Tak.
Ja też jestem absolwentką tego kierunku, więc mamy pewnie no, coś wspólnego, to zainteresowanie jednak tutaj płyną, ta, ten, ta sztafeta pokoleń jednak, e, ta pałeczka dalej jest przekazywana.
Tak. <laughs> Tak.
N- Natomiast jesteś tak zaangażowana rzeczywiście w ten, w U J T V albo w U J F M, że jesteś częścią redakcji?
Jestem częścią redakcji U J T V i teraz e, pełnię funkcję montażysty, e, ale ogólnie w U J T V możesz być reporterem, e, operatorem, e, no i montażystą, a no i jeszcze dodatkowo jest e, dział P R, czyli tutaj jakby możesz robić cokolwiek.
Mhm. Mhm. Mhm.
E, no ale ogólnie moim, moimi takimi głównymi zadaniami są e, montaż i działania P R też.
Mhm. Wspomniałaś w ogóle o tej mm, różnorodności przedmiotów.
Tak.
Nie jest tego za dużo?
Jest tego trochę, <laughs> trochę za dużo, trochę jest, bo e, no cały czas mam jakieś zajęcia i jest, to jest plus.
Mhm. Ale to jest plusem dla was, zaleta dla was. Możecie się tak rozwijać niesamowicie.
Tak, to jest plus, bardzo mi się podoba, bo e, ogólnie, jak już powiedziałam wcześniej, są przedmioty e, dla rozwoju osobowości, e, żeby można było z kimś o czymś pogadać i tak dalej, no ale są też przedmioty e, takie stricte dziennikarskie, a jest tych dużo, ale są one takie dobre dla rozwoju zawodowego i ogólnie po prostu dla dobrego spędzania czasu też, bo em, nie jest tak, że mm, na dziennikarstwie jest, są przedmioty teoretyczne, tylko bardziej praktyczne też.
Mhm. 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 Mhm.
Cały czas mamy jakieś projekty.
Przygotowujące do zawodu.
Tak, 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 tak.
Macie też praktyki, nie?
Tak, po drugim roku musimy odbyć sto osiemdziesiąt godzin praktyk zawodowych i też jest fajnie, bo mm, koordynator praktyk y, może pomóc z wyborem, na przykład y, możesz pójść do gazety, do radio, do telewizji, do na przykład agencji.
Mhm. Organizacji pozarządowej.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Więc y, no też jakby super, super możliwości z tego wypływają i no, chociaż trudne, ale super.
Mhm. Mhm. Dla mnie na przykład bardzo ważny był ten taki rozwój, możliwość rozwoju naukowego.
Tak.
Nie?
Mhm.
Ja bardziej w tę stronę szłam zawsze.
Tak. Mhm.
E, I działalność koła naukowego bardzo mi pomogła.
Tak.
A oprócz tego to, że wykładowcy wciągali nas w różne projekty naukowe. Na przykład mamy Obserwatorium Dialogu Obywatelskiego w naszym instytucie, gdzie można było takie pierwsze kroki naukowe stawiać.
Mhm.
I jakby ta droga później u mnie wyniknęła naturalnie, że szkoła doktorska nauk społecznych później mnie przejęła troszkę od wydziału, trochę uciekłam. Natomiast Bardzo pomaga to w takim ukierunkowaniu, czy idziemy w zawód, w naukę i w ogóle wydaje mi się, że wasze studia to nie jest tylko dziennikarstwo jako bycie dziennikarzem, ale w ogóle takie okołomedialne, prawda?
Mhm. Tak. Mhm. Bardzo mi się podobało i ogólnie Pani tutaj wspomniała o kole naukowym.
U nas w ogóle funkcjonuje kilka kół naukowych związanych z różnymi kierunkami studiów.
Mhm.
U nas jest takie typowo koło dedykowane dziennikarstwu i w ogóle mediom i komunikacji osobom, które są zainteresowane badaniem medium, funkcjonowaniem mediów, tym jak media wpływają na społeczeństwo, jak technologia wpływa na zmiany na przykład praktyk użytkowania. No i w tym kole naukowym to jest taka jakby komórka, organizacja, gdzie studenci mogą ze sobą dyskutować, jeździć razem na konferencje naukowe, na przykład brać udział w, udział, w, udział w takich studenckich konferencjach.
Mhm.
Mogą na przykład prowadzić projekty badawcze wspólnie, więc to jest coś, co rozwija, ale nasze koło naukowe z, za czasów, kiedy ja w nim działałam, było takim kołem eventowym. My robiliśmy na przykład konkurs Głębia Spojrzenia fotograficzny.
Mhm. To jest big deal.
Robiliśmy dużo takich inicjatyw około medialnych, eventowych, nie tylko nauka. Mhm.
Mhm. A działała Pani w jakichś innych organizacjach studenckich, aktywnościach?
Ojej, bardzo.
Mhm.
Ja mam wrażenie, że ja całe, całe dnie spędzałam na wydziale. W przeróżne rzeczy się angażowałam i korzystałam też z wielu możliwości. Po, poza tym, że jakby tym, tą podstawą zawsze były przedmioty, które realizowaliśmy, zaliczaliśmy i tak dalej, no to zawsze szukałam tych dodatkowych możliwości rozwoju, czy właśnie w projektach badawczych, czy przy okazji organizacji różnych wydarzeń, konferencji naukowych, bo też na przykład u nas w instytucie co dwa lata mamy bardzo dużą medioznawczą ogólnopolską konferencję, Wiedza, Komunikacja, Działanie, tam też studenci są zaangażowani, więc zawsze gdzieś tam się angażowałam, zawsze miałam stypendium rektora. To jest bardzo ważne. Bardzo mały procent osób ma to stypendium.
Mhm.
To jest dodatkowa motywacja, żeby rzeczywiście zdobywać dobre, dobre stopnie i w ogóle tę działalność dodatkową, czy na przykład jakieś artykuły publikować i tak dalej.
Tak.
Więc stypendium rektora zawsze, zawsze mi towarzyszyło, co, co jest no, czymś wyjątkowym moim zdaniem z punktu widzenia studenta. No oprócz tego jeszcze wszelkie wymiany międzynarodowe.
Mhm. Była gdzieś Pani na wymianie?
To tak.
Gdzie? <laughs>
U nas w ogóle można wyjechać z różnych programów, z Mostu do innej, do innej uczelni w Polsce.
Mhm. Tak. Mhm.
Można wyjechać na przykład na Erasmusa do przeróżnych uczelni w Europie. Mamy też różne programy na poziomie jakby nie tylko wydziału, ale również na poziomie centralnym Uniwersytetu Jagiellońskiego, w którym my jako studenci wydziału możemy wziąć udział.
Mhm.
Na przykład program Utrecht Network, tam można wyjechać do Australii albo do Stanów.
Mhm.
Ja byłam w Chicago, na Columbia College Chicago. To było świetne doświadczenie, takie i na życie, i naukowe, i takie bardzo mocny punkt później w C V.
Mhm.
Wiem, że na to zwracali uwagę, jak Rozglądałam się za pracą jeszcze przed nauką.
Tak. Mi się wydaje, że fajnie, że ten wydział e, idzie w stronę rozwoju, a teraz jest, jest nawet więcej możliwości tych wymian i aktywności i ogólnie takich rzeczy, które zrobią twoje życie studenckie bardziej aktywnym, ale też pomogą ci w życiu zawodowym w przyszłości też.
Tak, kolejne dochodzą. Mhm. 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 A, a nie myślisz, Lisa, że w ogóle ludzie są ważni?
Tak.
Znaczy, m, bardzo jest mm, specyficzny typ, po pierwsze studenta, który trafia na nasz kierunek, e, takiego otwartego, ciekawego świata, interesującego się wszystkim dookoła.
Mhm. Tak.
To widać, jak, jak wy wpadacie na zajęcia, bo gdzieś tam byliście jeszcze, coś montowaliście w radio, że musicie, z-, zaraz wychodzicie, bo, bo już biegniecie na jakieś nagrania właśnie z, e, U J T V.
Mhm.
To, to jest takie budujące i myślę, że to w ogóle napędza taki, mm, taką aktywność, taką proaktywność w ogóle ludzką, nie?
Tak.
I jeśli chodzi o wykładowców, myślę, że to jest bardzo podobnie.
Tak, e, wszyscy, e, wszystkie wykładowcy są bardzo otwarci ogólnie do pomocy i w pracy zawodowej, i ogólnie w jakichś takich rzeczach, e, w których jesteś zainteresowany na teraz.
Mhm. Mhm.
E, I to jest, to jest super. No i właśnie jak pani już powiedziała, e, te ludzi tak make a difference trochę, nie?
Mhm.
Fajnie, bo jak e, tutaj przyjechałam na ten wydział, zaczęłam studia, no to to jest takim super naprawdę.
Mhm.
To jest, to jest taka n- numer jeden rzecz.
Ja to też czuję z tej strony, e, pracowników wydziału i w ogóle naszego też instytutu, że jakby, mm, ja, no nie ukrywajmy, nie, jest, nie, nie, nie pracuję tutaj od trzydziestu lat.
Mhm. Tak.
<laughs> Mm, Natomiast, y, czuję taką mentorską opiekę, taką przyjacielską atmosferę wprowadzania jakby w ten świat i to też jest moim zdaniem bardzo ważne.
Tak, mi się wydaje, że e, na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej właśnie ten sekretariat e, jest bardzo ważnym, e, tak, waż-, ważną taką rzeczą w wprowadzeniu w swoje życie e, studenckie, bo rozmawialiśmy przez chwilę, że mieliśmy tą samą panią w sekretariacie, która nam pomagała z wstępem ogólnie i no super jest, nie?
Mhm. Tak.
To było takie, jak wybierałam uczelnię sobie, e, w której chciałabym studiować, no to to był taki deal breaker, nie?
Mhm.
Że, że fajnie się rozmawiało właśnie z panią.
Pierwsza osoba, z którą się spotykasz, nie?
Tak, tak i że miałam takie poczucie, że okej, jest moje, nie? I nie wiem, jestem bardzo taka podekscytowana tym, że no naprawdę te ludzie i sekretariat, i ogólnie wykładowcy są bardzo otwarci na to, żeby no zrobić twoje życie lepszym, nie?
Mhm. Mhm.
Żeby, żeby fajnie tutaj było i no mam takie teraz poczucie i mam takie poczucie przynależności też do tego wydziału, więc no akurat na Wydziale Zarządzania i Komunikacji Społecznej to jest super.
To jest ważne, nie? No dobra, wygodnie nam się tutaj siedzi. Ciepło, przyjemnie w tym studio. Chodź pokażemy.
No, jakieś, jakieś rzeczy, które podobają mi się na moim wydziale.
Tak, tak, tak. Gdzie siedzisz z ludźmi z roku?
Okej. No to teraz jesteśmy w mojej ulubionej strefie studenckiej. E, tutaj można sobie przyjść, nie tylko popracować, ale też spędzić czas ze swoimi znajomymi. Można na przykład załadować telefon, coś zjeść, popatrzeć sobie na widok. Jest ogólnie super, e, przestrzeń i bardzo dużo czasu tutaj spędzam.
Y, Jesteśmy teraz w reżyserce, czyli miejscu, które jest wykorzystywane w trakcie zajęć, ale też przez, y, U J T V.
Tak, no i tutaj właśnie uczymy się realizacji dźwięku, obrazu i innych multimedia też.